Cześć, ja jestem H I V, a to jest Zagranie. Odcinek specjalny w związku z premierą P S X Extreme numer dwieście. Zapraszam. Hej, jak zapewne wiecie, już niedługo na rynek trafi P S X Extreme numer dwieście. W związku z tym mam dla Was coś specjalnego, mianowicie wywiad z jednym z redaktorów, z Konradem Adamczewskim, czyli z SoQiem. Zapraszam do jego obejrzenia, a oprócz tego za chwilę będzie jeszcze coś na temat tego, jak wygrać P S X Extreme z autografami z Gredów. Zapraszam do oglądania. Ze mną jest Soku, redaktor P S X Extreme. Soku, jest tajemnicą Poliszynela, że pracujesz dla Super Expressu. Powiedz coś więcej na ten temat, bo z-, z-, zakładam, że jednak ludzi to interesuje.
Tak, pracuję dla Super Expressu, to jest moja, że tak powiem, główna praca poza P S Extreme, e, więc e, dla Super Expressu, sportowego Super Expressu, bo odcinam się od tego, co piszemy o niechcianych dzieciach i morderstwach w Polsce, czyli to, co się pisze w działu polityce albo w krajowym, czyli piszę tylko o sporcie generalnie. E, no i tak, to jest Super Express. Pracuję teraz w tym dziale i teraz niestety zaczęła się olimpiada zimowa, której bardzo nie lubię.
Okej, pracujesz tam, ale co robisz? Czym się zajmujesz na co dzień?
E, zajmuję się na co dzień pisaniem głównie o boksie i o M M A, potem ewentualnie o piłce i o wszystkich różnych sportach, bo niestety praca w gazecie codziennej wymaga tego, że gazeta codzienna składa się z iluś tam stron, e, dział sportowy składa się z iluś tam stron, które trzeba opracować i są takie dni, że na przykład jest mniej osób w redakcji albo więcej i trzeba napisać pewnie newsy z e, dziedzin, którymi się nie interesujemy, więc po e, już teraz będzie ośmiu latach pracy w redakcji sportowej Super Expressu znam się na wielu sportach, niektóre mnie zupełnie nie interesują, niektóre, że tak powiem, brzydko mam wyłożone lachę na niektóre, no ale o nich piszę czasami, bo muszę po prostu. Bardzo krótkie informacje, takie, że tak powiem, papowe, czyli informacyjne. Kto zdobył które miejsce, kto zajął które miejsce, gdzieś tam, coś tam.
Informacje papowe, to bardzo ładne.
Dokładnie.
Słuchaj, nie chciałbym uderzać w ton taki tabloido-, ta-, tabloidowy, natomiast na pewno spotykasz się z wieloma sportowcami i spotkanie, z którym wspominasz najciekawiej, który był charyzmatyczny albo lekko przygłupi, coś w tym stylu. Przytocz proszę jakąś, może bez nazwiska nawet, chyba że chcesz, możesz. Kto cię zaskoczył podczas wywiadów?
<laughs> No tak, nie będę uderzał nazwiskami, bo z wieloma osobami, że tak powiem, nie, prze-, nie przeprowadzałem wywiadów bezpośrednio i osobiście, ale z mojego doświadczenia i moich kolegów i opowieści wielu wiem, że e, niesympatyczni są piłkarze.
Ale super gwiazdy?
Tak, super gwiazdy. Znaczy na przykład mam kolegę w redakcji, który ma kontakt z super gwiazdą, bardzo dobry, prawie że kumpelski, e, i to się chwali, bo, bo to jest jedyna osoba w Polsce, która ma kontakt z tym piłkarzem, który podpisał niedawno kontrakt z pewnym klubem. E, ale dla mnie najfajniejszymi sportowcami są bokserzy, z którymi pracuję najczęściej. E, to są często chłopaki, które Rozmawiają po prostu zwyczajnie od serca o tym, co robią. Często są gości, którzy po prostu boksują. Nie tyle, bo muszą, bo, bo, bo to kochają i robią to za niewielkie pieniądze, w przeciwieństwie właśnie do piłkarzy, e, którzy, którzy czasami są przewrażliwieni na swoim punkcie. Nie będę wymieniał teraz nazwisk, ale powiem na przykład anegdotę o pewnym piłkarzu, e, który jak był wywiad z nim i był wywiad jakby sformatowany po to i jakby tytuł do tego wywiadu po to, że on ma psa, który yy, psa rasy chihuahua, to napisał: ej, k, o co chodzi? Więc no, piłkarze są bardzo przewrażliwieni na swoim punkcie, bokserzy są w ogóle nieprzewrażliwieni i najlepszym sportowcem, z którym gadałem, najbardziej wyluzowanym jest Mamed Chalidow. Naprawdę to jest gość, który ma super dystans i jest super sportowcem.
Świetnie. Słuchaj, a w Extreme zajmujesz się grami sportowymi. Których sportów brakuje Ci w wydaniu elektronicznym? Co chciałbyś widzieć, jaką grę, może niszową nawet, jaką dyscyplinę, w którą bardzo chciałbyś zagrać na konsoli na przykład nowej generacji?
Wiesz co, dziwi mnie brak w sumie siatkówki tak naprawdę, bo siatkówka w sumie jest w miarę popularną grą. Kiedyś była nawet chyba na automatach taka gra, już nie pamiętam teraz, czy Tecmo albo kogoś, taka ukazana z dwa D z boku siatkówka. I w sumie tak, no przewijały się gry z kolarstwa, przewijały się gry, wiadomo, są najpopularniejsze z piłki i, i z koszykówki. Ale czego mi brakuje? Wiesz co, w sumie też mi brakuje po części gry takiej, kurczę, z olimpiady właśnie w Soczi, która się zaczęła, bo te gry są na...
Kible, na przykład ustawianie kibla.
Tak, na przykład te gry są najczęściej takie, że mają fajne logo, tam jest fajne intro, tam się wszystko dzieje, tam są jakieś narty, ale super na przykład się bawiłem grą z Igrzysk Vancouver, gdzie był na przykład czarny skoczek narciarski w polskiej ekipie, to było zajebiste i takiej gry mi brakuje w sumie, no.
No.
Tak, to mi brakuje. Soczi takiej kurwa z murzynem, przepraszam za K, skaczącym na nartach już prawie jak stoch.
Dobra, dzięki za rozmowę.
Dziękuję.
Piona! Piona! Co zrobić, żeby wygrać ten numer P S X Extreme z autografami z Gredów? To bardzo proste. Wystarczy wejść na Facebooka, polubić post, w którym udostępniam ten film, udostępnić go publicznie z notatką gram o P S X Extreme z autografami. Do wygrania są trzy egzemplarze, a ja publikuję trzy wywiady. Czyli po, po jednym dla każdego. Jeśli Wam się uda, możecie wygrać nawet trzy egzemplarze. Także powodzenia Wam życzę. Cześć, na razie.